Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest Rome Total War. No i kontynuujemy naszą wspaniałą zabawę z tą grą. Ostatnio, no niestety, po pięknych bitwach przyszły piękne porażki. Jeżeli można tak oczywiście nazwać to, co się tam wtedy wydarzyło. No dostałem taki łomot, takie lanie od dwukrotne, że to jest masakra. Ale to jeszcze nie koniec. Dobra, spróbujmy rozwiązać tutaj tą bitwę. No może tym razem... Jest! Tym razem się udało. No i to jest takie małe pocieszenie na ten zlany po prostu eksterminacja populacji. Tak, eksterminacja, bo tutaj będzie może, że mogą się buntować, więc weźmy to i naprawmy. No to jest małe co nieco, że jednak coś tam zrobiliśmy, coś się udało zrobić w tej bitwie. No porażka, no dotkliwa bardzo, ale no jednak i tak mam tą prowincję, więc to i tak czy owak jest zwycięstwo, no, z czego oczywiście jestem bardzo dumny, no i zadowolony. Dobra, przejdźmy tutaj, bo gdzieś tutaj Dacja nas zatrzymywała, chciała nas chyba pokonać, więc spróbujmy im odpowiedzieć w jakimś tam stopniu. No ale dobra. Jest! Piękne zwycięstwo kolejne. No i jest pięknie. Deruje. Ale cóż, czasami trochę taki mały leń się wda w człowieka. No i tak wygląda to wszystko, jak wygląda. No ale dobra. Zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczmy, czy mogę sobie na przykład wziąć kilka oddziałów. Może was zostawię, was zostawię, bo jesteście dobrzy, ale resztę przerzucę. No niestety, no, trochę są lekkie, no jakby to powiedzieć, takie zwisy. Dobra, przejdźmy tutaj. Tutaj coś się buduje, no nie za bardzo. Nie za bardzo jednak tych prowincji tu mam już sporo. No ale to oczywiście nie koniec. Nie jest to koniec, bo chciałbym więcej. Dobra, tu na niebiesko świetnie, ale tam jeszcze jedna prowincja była na czerwono. Niezbyt zadowolony z tego byłem. Dobra, no nadal jakieś takie zwisy są nieporozumieniowe. Nie mogę za bardzo porozumieć, o co tu chodzi z tym. Kogo tu brakuje? No myślę, że tu brakuje przede wszystkim chyba chłopów. Bo jednak to wszystko no, wygląda niezbyt dobrze. Niezbyt dobrze. No ale będziemy mieć teraz generałów kilku. Dobra, co tu jest? Jest statek. Można nawet tą armię przerzucić. Nie, bo tutaj mamy już jedną armię, mamy jedną armię, tą armię zastanawiam się, gdzie ją wysłać. Czy na północ, ale tak, dobra, no chyba na północ będzie chyba najlepiej. No, no dobra, dawajcie.
Lekkie zwisy są, ale myślę, że da się grać. Chciałbym nagrać, bo nie mam czasu w ogóle, nie mam czasu, za to was przepraszam, za takie coś, co widzicie tutaj. Tak się zastanawiam, czy jakby na przykład wziął takie coś i na przykład oprócz tych panów, tych przerzucił tutaj ludzi, czy byłoby tragicznie, czy byłoby dobrze. Może byłoby dobrze. Was na przykład jeszcze dwóch wrzucę tu. Jak to będzie wyglądało, na pewno to nie może być dobrze. Mogą być tutaj bunty. No ale dobra, niech będzie coś tam, niech się tam coś dzieje. Myślę, że tą armię można też dosłać do tego statka, na ten statek. No, ostatnio niestety nie szło nam, nie szło nam. No, sami żeście widzieli, że to co było tutaj, no to jakaś prawie że tragedia grecka. Zapiszmy to, może się to wszystko jakoś naprawi tutaj. Ile mam prowincji? 20, chyba 4 prowincje, więc tyle ile prawie chciałem mieć. No ale nie jest to jeszcze sytuacja kolorowa. Zobaczmy tutaj, czy to coś mogę wybudować. No, pewnie tak. Co mi to da? O, to by mi dało coś jeszcze. Ile to? 5 tur, 5 tur, dobra, no to w takim razie czekamy. No to 4 tury, dobra, kliknijmy turę. No, ostatnio nie grałem też Fallouta, muszę powiedzieć. Nagrałem jeden odcinek, prawie go już kończyłem, bo to już było 20 parę minut. W pewnym momencie bum, zawiesiło się coś. Mam małe problemy, znaczy może problemy nie, ale czasami... Dobra, Egiptem na razie się nie zajmujemy. Dobra, co tu się będzie teraz działo? Tutaj, że Pont będzie mocnym zadaniem dla mnie. Brytania przeskoczyła Dacja, tam będzie chyba Pont dopiero teraz. Oj, to będę teraz się cykał. Przeskoczyliśmy na szczęście, przeskoczyliśmy, zobaczymy co zrobią. Gdzie to jest? Teraz tutaj mnie nie lubią. Trzeba naprawić. Pewnie mogą się zaraz zbuntować, to będzie smutne, żeby się to tak skończyło. No, na szczęście tutaj nie ma żadnego pontu czy kogoś takiego, ale to też nie można sobie tak tłumaczyć, że jeżeli nie ma, to jest dobrze, jeżeli jest, to jest lepiej.
Yes, Captain.
Dobra, płyniemy, płyniemy, płyniemy. Wy tak samo, panowie, płynąć, płynąć, płynąć. Musimy teraz zająć jakąś prowincję pontowską. Ale co to się stało już? Jak zwykle coś, jakieś problemy techniczne. Tutaj chyba amunicji brakuje. Dobra, co tu się dzieje? Czy moja armia stąd może iść dalej?
Tu nie ma, nic się nie dzieje. Wyruszamy, wyruszamy pod Dację, pod Dację. Dobra. No, w pięknym tempem to idzie. Dobra, poczekajcie na chwilę. Coś już...
Tam brama taka i ten ochroniarz. Nikt mu nie da rady zrobić. Nic, pięciu było na niego. Lokala, wyskoczył, pluje tego drugiego pierdolę. Ładnie chłopak.
No, już jestem, już jestem. No, to jest Dacją. No, chciałbym ich dobić, no nie będzie to proste. No, po Dacji tutaj na szczęście się to poprawiła sytuacja. No, z tymi prowincjami, gdzie jest mało wojska i gdzie się buntują, bo gdzieś jest dużo, nawet jeżeli się zbuntują. Dobra, tu mamy jakąś armię, która jest prawie gotowa do wojny z Tracją. Zobaczmy, ile oni tu mają armię. No trochę mają, aczkolwiek można by ich zlać, ale dobra, skończymy z tym pontem, bo zostały im 4 prowincje. To nie jest dużo. 4 prowincje, Dacja to już byłoby 25. No i będzie trzeba się wracać do tą Trację ewidentnie. Tu na pewno jest kilka oddziałów, które na pewno... Nie, może lepiej kohortę w ogóle tworzyć. Dobra, tu jest świetny legion. I kohortę w ogóle tworzyć. To będzie chyba najlepsza rzecz, jaka może się tutaj wydarzyć. No tej kohorty nie mamy jeszcze. Tu też się tworzy kohorta. Dobra, co się tu dzieje dalej? Czy ja mogę coś zrobić? Chyba nic, muszę czekać. Widzę, że się na razie się nie buntują. Uff, przestali się buntować. Z czego jestem zadowolony. Zaraz dołączy tutaj jeszcze więcej oddziałów. Co będzie robił Pont? Pewnie będzie atakował. Albo... Cykam się, cykam się. Ojej, jej, jej, jej. Cykam się. To może być naprawdę niezbyt dobra sytuacja. O, jeszcze więcej oddziałów przypływa. Nie jest zbyt ciekawa. Może bym się zajął tą Tracją, bo oni mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chyba sześć prowincji. 6 albo 7. 6. Więc byłaby fajna sytuacja. No i teraz... O, gdzie to jest? Teraz tutaj, no ale to jest na zielono zaznaczone, więc to jest bezpiecznie. Co można tu wybudować? Arenę może i to by też mogło być dobrym pomysłem. To wojsko jeszcze może wejść tutaj. No widzicie, jakie są przycinki, jeżeli się... No dobra. No, te dwa statki mogą płynąć.
Dobra, doskonale. Wy również. Flota. I tu mam jeszcze jeden pusty chyba statek, czy... A nie! Tu mam tą armię rozbitą dosyć bardzo, ale ona też może w sumie pomóc. Tylko tak pytanie, czy ona jest w stanie na przykład... No raczej nie jest to możliwe, żeby... Nie no, co się tu stało? Nie... Czemu nie wyrzuciłem całej armii? No co jest grane z tą... Ojej, jej, jej. No jakaś taka mocno rozbita, ale jest. Zawsze to zawsze coś. Doświadczona przede wszystkim, bo to jest... Mamy jakieś doświadczenie. No raczej tutaj nie ma szans. Trudno mi powiedzieć, czy ta armia ma tutaj szansę. No zobaczymy. Przewaga jest... Sytuacja jest 1 do 1. Dobrze, więcej wybiliśmy. Ale niestety nas też dużo zostało zabitych. No nie, dobra sytuacja. Nie jest dobra sytuacja, powiem wam. Nie jest dobra sytuacja. Nie ma pikinierów. Tutaj mi się pikinierzy przydali to bardzo. Nie ma, no jazda jest bardzo mała, więc to może być cios w nas mocny teraz. No dobra, tu mam kohortę i tu można by tą kohortę wykorzystać w taki sposób, że można by ją wysłać na front. Oczywiście to jest, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale nam kohorta na pewno, no, daje o wiele więcej niż zwykłe takie oddziały. Dobra, co tu się dzieje? Tu też mamy kohortę. Czy tu się coś buduje? Chyba nic. Tu się coś powinno budować. Tak, tu mamy kohortę. Tu mamy kohortę i jazdę rzymską, doskonale. Jeszcze się buduje, no, dwie tury, brakuje, będziemy mieć kolejne. Dobra, tu się przybliżamy powoli do Dacji. Szansa, żeby tą Dację zbić totalnie, no jakaś istnieje. Egipt. No. Pont. Czy oni będą w stanie... 524 na 465. Co oni tam mają? O, przypuszczam, że to jest wystarczające, żeby nas jednak pokonać. Zobaczymy, jak to wypadnie automatycznie. No tutaj wygrywa komputer. Powiem szczerze, dla mnie to jest ten dziwny ten komputer. Czasami naprawdę jest to dosyć dziwne. Oni nie odeszli chyba od nas, co też jest oczywiście plusem teraz w tej całej złej sytuacji. Chyba bitwy automatyczne jednak się bardziej opłacają z pontem. Nie wiem, czasami komputer teoretycznie o wiele silniejszy sobie nie radzi. Taka jest prawda. Taka jest prawda. Mamy na przykład jakąś armię komputerową, tego nie potrzebuję, jest zbyt słaby.
Imperator!
O, widać, że no te kroki są dosyć wolne.
No more moves, sir.
Dobra, można by stworzyć jakąś armię, powiększyć jeszcze ją. Dobra, widać, że się powiększyło ładnie. No ale dobra. Chyba odeszli do Pontu. Nie, nie odeszli. Odeszła część.
Orders?
O, jeszcze tu mam armię. Tą rozbitą również. To jest ta, która dostała w pierdziel.
Imperator.
Ma kohorty, też mam.
Imperator. Move out!
Pójdziemy na razie tu. Oni odeszli. To jest dla mnie szansa, że mam tutaj 3 oddziały kohorty, tej takiej bardzo mocnej kohorty. Chyba najmocniejszej. To jest Pretorian kohorta, to są te znakomici żołnierze, naprawdę żołnierze.
General!
Więc oni jak dojdą, to mogą być tutaj, narobić im problemu.
We can't do that, sir.
3 oddziały! Dużo, to jest dużo.
Out of move, sir.
No a dobra, to jeszcze nie jest najważniejsze.
Ready to sail.
Najważniejsze jest to, żeby... No, wysyłam filmik, jestem leniwy, bardzo leniwy, przepraszam was za to, ale naprawdę nie mam czasu potem, kiedy tegokolwiek zrobić później, więc nagrywam i wysyłam.
Splitting the troops.
O, tak powiem.
Disembark! General.
Dobra, tutaj ta armia już jest zdecydowanie mocniejsza, mamy kohortę. Przecież nie tę najmocniejszą, ale już jakąś tam mamy.
No more moves, sir! Ready to sail.
I tak się zastanawiam, czy tą armię też wywalić tutaj, w okolice Sinopy, może tak. A potem tak przerzucimy tam na północ. Jedną armię zostawimy to, no być może ta, która podbije, dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. I teraz zobaczmy, co... A jeszcze jest Scytia do podbijania. I oni tutaj, szczerze mówiąc, nic nie mają. A nie mają armii. Ale to może następnym razem. Chociaż tutaj chyba też nie będę mógł tworzyć armii. No ale dobra.
Orders?
Dobra, zobaczmy, co tu wynika. Dobrze, przejdźmy, przeskoczymy sobie tutaj. Zapiszmy na wszelki wypadek, jakby się coś naprawdę złego działo. No, to jest jeszcze kohorta, ona może nie jest jakaś najlepsza, ale zawsze coś. Dobra, nie ma kasy. Klikamy. Bardzo ważna tura teraz. Bardzo ważna tura. To jest tura być może rozstrzygająca z Pontem. Nie, na razie się nie będę budował. Zobaczymy, co oni wykombinują. 3 armie, 4. O, co to się dzieje? Oni oblegają, takim gównem oblegają nas? No chyba sobie żartują. Chyba sobie żartują teraz i to poważnie. Racja, oni są w pokoju, oni widzą, co się dzieje. Teraz są w pokoju. O! To będzie ważne. Czy rozgrywać, czy czekać? Dobra, automatycznie. Jest zwycięstwo.
Victory!
Ale widzicie, niezbyt pewne, niezbyt pewne zwycięstwo. Jest, ale takie sobie, powiem szczerze. Dobra, dawajcie. No to się dosyć długo przez...
Do pontu chcę. Aczkolwiek nie tu. Tutaj jakieś debile nas oblegają. Dobra. No, wycofał się, naprawdę pięknie to wygląda, jak on się przesuwa. Dobra, jeszcze raz. Muszę was zmiażdżyć teraz. No nieźle, dobra. Sobie. Ale to nie jest koniec. To nie jest koniec. Nasza armia musi się tutaj wdrapać.